Dzień dobry Panie Arturze, witam Pana serdecznie. Jeszcze raz dziękuję Panu za odwiedziny mojego bloga. Jest mi bardzo miło, że ktoś taki jak Pan zagląda do mojego bloga i poświęca trochę czasu dla mnie i na to, co napisałem. Oczywiście ma Pan rację, że prawnicy mają dużo różnego rodzaju wątpliwości. Spotykam się z nimi na co dzień i tak naprawdę <laughs> moją rolą jest to, aby te wątpliwości rozwiewać, dlatego że wiele z nich to są, są po prostu wątpliwościami nieprawdziwymi, wynikającymi bardzo często z nieznajomości tego, w jaki sposób działają blogi, blogi prawnicze, w jaki sposób obecność w sieci można jakby realizować w takim dobrym tego słowa znaczeniu, która jest, pociąga za sobą budowę wizerunku, pociąga za sobą przyciąganie klientów, rozwój kancelarii i tak dalej, i tak dalej. Jedną właśnie z najczęstszych wątpliwości jest to, że nie mam czasu na prowadzenie bloga. Cóż, najlepszy blog prowadzi się wtedy, kiedy, wtedy, kiedy piszemy, czy, czy, czy piszę wtedy, kiedy chcę coś napisać. Nie wtedy, kiedy muszę, nie wtedy, kiedy sobie zaplanowałem, tylko po prostu wtedy, kiedy chcę coś napisać. Siłą rzeczy zakłada to jakieś takie bardziej swobodne podejście do tego, do tego rodzaju twórczości. Jedna sprawa jest taka, że artykuły wcale nie muszą być długie. One mogą być króciutkie, mogą być nawet tycie. Tak naprawdę wszystko zależy od tego, co w danym momencie chcę w blogu zrobić, czym chcę się podzielić. Nie ma znaczenia, czy to będzie często, czy to będzie rzadko, czy to będzie dużo, czy to będzie mniej. Po prostu wszystko powinno zależeć od tego, co ja chcę zrobić jako autor danego bloga. Z tego punktu widzenia, e, znaczy to <laughs> prowadzi nas do takiego wniosku, że po prostu prowadzenie blogów jest przyjemnością i zresztą e, wszystkie nasze blogi, które, którymi mamy przyjemność e, się opiekować i, i, i pomagać w ich rozwoju, wszyscy ci autorzy mówią, że e, są zdania, że dla nich prowadzenie bloga jest po prostu czystą przyjemnością. Bardzo częsta wątpliwość jest jeszcze taka, że istnieje obawa, iż to, co ja napiszę, że to będzie potem w tej sieci przez długi czas, że nawet jeśli to będę mógł, będę chciał skasować, to to i tak będzie. Obawa, która z tym się wiąże, jest jeszcze taka, że inne osoby mogą pisać mi jakieś obrzydliwe komentarze, mogą mnie opluwać w sieci i tak dalej. Prawdę mówiąc tak, jakiś hejt w blogach prawniczych się praktycznie nie zdarza. W naszych blogach, chociaż ich jest już, no, będzie nieba, niebawem będzie setka, nie spotkałem się jeszcze z jakimś hejtem. Głupki po prostu na blogi prawnicze nie chodzą, ponieważ nie mają tam czego szukać, nie znajdują nawet tych blogów w wyszukiwarce.
Szukają po prostu czegoś, czegoś innego. Natomiast kiedyś czytałem taką opinię, że tak, lepiej już mieć coś w sieci, niż tego nie mieć. Ponieważ jeśli ktoś chce cię opluć, to i tak to zrobi. Zrobi to na jakimś forum, na jakiejś grupie dyskusyjnej, na Facebooku, czy nie wiadomo gdzie. Jeśli nie masz nic w sieci, to nie masz nawet jak się obronić. Prawdopodobnie nawet nie dowiesz się, że ktoś robi coś tak brzydkiego i tak okropnego. Natomiast jeśli mam bloga, który ma już na przykład dłuższą historię, tak, to ja mogę obronić się właśnie pokazując historię tego mojego bloga. Jakby ten blog stoi za mną, jest takim jakby taką historią, która tworzy jakiś kontekst za moją osobą i on dowodzi temu albo zadaje kłam jakimś twierdzeniom, które są, czy mogą być niekorzystne, <laughs> brzydkie, okropne i tak dalej. Generalnie rzecz biorąc, ci, te, ci prawnicy, którzy prowadzą z dużym sukcesem swoje blogi, a tych blogów jest całkiem sporo, nie mają żadnych wątpliwości co do tego, że blog warto i trzeba prowadzić, gdyż blog rzeczywiście pomaga w rozwoju kancelarii, pomaga w szerzeniu marki kancelarii, pomaga w budowaniu wizerunku, no i takich cech, w których blog pomaga rozwijać się, czy, czy takich aspektów, w których blog pomaga, jest znacznie więcej. Dziękuję panu serdecznie. Zapraszam jeszcze do mojego bloga. Mam nadzieję, że wpisy, posty, które tutaj są, będą panu odpowiadać i będzie pan czerpał chociaż odrobinkę z tego, co ja staram się zamieszczać w moim blogu. Pozdrawiam pana serdecznie.